Jak wy sobie z tym radzicie, z komunikacją? Czy to w ogóle klienci o to pytają? Czy to jest ten taki game changer, który sprawia, że faktycznie te mieszkania u Was się sprzedają?
No rzeczywiście jest tak, że klient na pierwszy rzut oka zwraca uwagę przede wszystkim na układ mieszkania. Nie? To jest jakby to, to coś jest związane, to co jest związane z mieszkaniem, to jest najważniejsze.
Czyli dobry układ. Mhm.
Oczywiście no zawsze to trzy razy L, czyli lokalizacja, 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 no jasne, oczywiście to też ma duże znaczenie. My w obecnej inwestycji sugerowaliśmy się tym przy właśnie przy wyborze, żeby zlokalizować naszą inwestycję w pobliżu Retkini, na, na, na obrzeżach Retkini, bo wiemy, że jest to bardzo lubiane osiedle w Łodzi.
Mhm.
To, co miało dla nas znaczenie, to również to, żeby była zieleń wokół i zawsze na to zwracamy szczególną uwagę i tutaj udało się nam jakby pozyskać nieruchomość, która jest centralnie w parku, w parku leśnym, także tutaj z każdej strony mamy zieleń, las, no jest piękne widoki z okna.